Przeróżne są niebezpieczeństwa, tak?
Na przykład chemia, ciągniki, maszyny, zwierzęta.
Na przykład podejść pod koła traktora.
Staramy się uczyć, jak bezpiecznie obchodzić się ze zwierzętami.
Czym skorupka za młodu nasiągnie, ten na starość trąci.
Konkursy te mają na celu zmniejszenie liczby wypadków w środowiskach rolniczych.
Wyklejałam tą pracę, ona jest z kulek bibuły.
Uroczystość podsumowania i ogłoszenia wyników wojewódzkich etapów czwartego ogólnopolskiego konkursu dla dzieci na rymowankę o bezpieczeństwie w gospodarstwie rolnym.
Dzisiaj podsumowujemy dwa konkursy, plastyczny i na rymowankę dla dzieci. Jest to jedno z działań prewencyjnych KRUS-u. Konkursy te mają na celu zmniejszenie liczby wypadków w środowiskach rolniczych, tam gdzie na co dzień rolnicy pracują, gdzie żyją też ich dzieci, pomagają w pracach domowych, polnych. Także cel jest taki, żeby ograniczyć liczbę wypadków, co się nam skutecznie przez nasze działania prewencyjne udaje. Podam tak statystycznie, za 5 miesięcy tego roku w analogicznym okresie za rok poprzedni liczba wypadków zmniejszyła się o 25%, 300 kilka wypadków w tym roku. Jest się czym pochwalić, a jednocześnie chcielibyśmy dalej iść w stronę zera i ten ból, cierpienie, krzywdę ograniczać do minimum. I jak mówię, jedno z działań prewencyjnych są te konkursy, które organizujemy, żeby od młodych lat wpajać dzieciom te zagrożenia w gospodarstwie i żeby tego unikały.
Przeróżne są niebezpieczeństwa, tak? Od obory, tak, zwierząt, poprzez maszyny, tak? Tutaj gdzieś, no, dzieciaki jak to dzieciaki, albo jeżdżą rowerami, albo no, biegają między tymi wszystkimi maszynami. Tak, no jest wiele niebezpieczeństw.
Na przykład chemia, ciągniki, maszyny, zwierzęta.
Możemy potrącić nasz samochód, traktor, może jakiś środek się wylać na nas.
Sama chemia, tak? Tutaj te opryskiwacze, nawozy, krzywdę dorosłemu potrafią zrobić, a co dopiero takiemu dziecku, więc no, powinny mieć wiedzę w tym temacie.
Stare przysłowie mówi, czym skorupka za młodu nasiągnie, ten na starość trąci. I dlatego te akcje promocyjne zasad bezpieczeństwa pracy robimy od wczesnej podstawówki, żeby dzieci po prostu przyzwyczaiły się do tego, usłyszały, a jak usłyszą, to później w życiu będą wprowadzały.
Chemii na rośliny dodajne za dnia nie stosujemy, aby motyle i pszczoły dalej nam pomagały. Opryskiwacze najlepiej, żeby nocą w pole wyjeżdżały.
To jest rozstrzygnięcie dzisiaj w województwie podlaskim, więc mamy laureatów z całego województwa. W tej edycji, jeżeli chodzi o rymowankę, to jest czwarty Konkurs wpłynęło 171 dokładnie prac, natomiast w plastycznym konkursie wzięło udział 139 szkół, 1412 prac w tym roku.
Rysowałam. Na tym rysunku jest chłopiec, co trzyma butelkę z środkiem niebezpiecznym dla dzieci i polał ją sobie na rękę. Niedobrze, bo się poparzył.
Przedstawiłam taki domek, w którym jest dziecko i obserwuję, jak jego tata opryskuje trawę.
Wyklejałam tą pracę, ona jest z kulek bibuły i przyklejałam je i zrobiłam na tym obrazku traktor, który pryska i na ziemniaki, na wozę i dziewczynkę, którą skreśliłam. Powinny być gdzieś z daleka, nie powinny podchodzić, gdy dorosły pryska nawozy.
To jest też dla mnie przyjemność tak rysować i są też fajne nagrody.
Klasa piąta.
Świadomość dzieci jest bardzo wysoka, co zresztą można zobaczyć na pracach. Tutaj jeszcze takim dodatkowym czynnikiem jest to, że ten konkurs powoduje, że dzieci wciągają rodziców do twórczości artystycznej. Nie tylko pomoc, ale i jakieś tam pomysły i inne historie. I na ten temat w domu się mówi, robi i przy okazji dorośli też czegoś się dowiedzą i też mamy taką nadzieję, że coś zrobią w tym swoim gospodarstwie, żeby było bezpieczniej.
Razem z mężem staramy się od dzieci, od maleńkich lat uczyć, jak bezpiecznie obchodzić się ze zwierzętami, z ciągnikami, z takimi pojazdami mechanicznymi i staramy się nasze gospodarstwo prowadzić jak najlepiej, żeby było odpowiednio przystosowane dla dzieci i dla nas.
Na wsi ciężka praca jest cały czas, no ale teraz przed nami okres letni, kiedy jest zwłaszcza ciężka praca, intensywna i ona się wiąże właśnie z kwestiami bezpieczeństwa. No i tego bezpieczeństwa musimy uczyć już od najmłodszych lat.
Sezon już się właściwie zaczął. No to przy sianokosach to przede wszystkim dbanie o stan techniczny sprzętu, czyli osłony części ruchomych, odpowiednie ubranie, żeby nie było tych pochwyceń, obuwie robocze, no i opieka nad dziećmi.
I to jest rozstrzygnięcie w województwie podlaskim. Jeszcze w tym roku szkolnym będzie rozstrzygnięcie na szczeblu krajowym. Nieoficjalnie mogę powiedzieć, że też laureaci z naszego województwa będą na szczeblu krajowym.